Wy jesteście r***ani, no widzicie, No,
Ja się nigdy na nikogo nie rozjebałem. Ej, dobra, a pytanie teraz mocne. Czy kiedykolwiek na przykład składaliście zeznania na komendzie? Na kogoś?
chyba ja nigdy nie miałem sytuacji, że w ogóle byłem na komendzie chyba.
Bo ja tylko na siebie.
Ja też nie.
O.
No, chyba.
Ja też nie.
Nie, ja to byłem, bo ja byłem, siedziałem.
Ja zeznań nie robiłem. Jedynie co to miałem, to
Ty to byłeś, ty...
Ile miałeś?
byłem świadkiem wypadku.
Dwa razy siedziałem na 48 i ten...
Stłuczki.
I jak to? Jak to ci się...
Nuda w Za pierwszym razem to było tak, że mnie zamknęli, no to byłem przestraszony, nie?
Tak? No.
I byłem w celi sam, w chuj się nudziłem, nie? Nie ma żadnych kurwa bodźców, bo nie byłem nic przygotowany, nie było ani nic poczytać.
Mhm. Możesz leżeć i...
Leżeć też nie, bo nie miałem w ogóle takiego miękkiego. Nie wiem czemu, tak?
Czyli też nie.
Ale że na takim twardym i wiem, że sobie mówię, chuj robię trening, nie? I zacząłem sobie na tych takich, to nie były łóżka, tylko tak jakby wbetonowane.
Mhm. A jaki to miało wymiar na przykład? Jaki to?
Duża, to była chyba taka dla 6, może 4 osób, nie wiem.
Dla więcej osób. Okej.
I sobie zacząłem robić pompki, tylko że tak pomiędzy łóżkami, nie? I nagle wbiega klawisz i...
Aha.
Złaź z tego kurwa, ci zaraz nie.
Tak?
Ja <laughs> A za drugim razem to już wiesz, byłem obcykany i <laughs> Nie, za drugim razem ja to już wiedziałem, o co kaman i byłem w mniejszej sali
Już tam siemano, piąteczka, siema.
I miałeś kogoś na celi?
i najpierw byłem chyba, że ja, ale nagle kogoś puścili, nie? Ja mówię, za co cię zamknęli? <laughs> I gość mi opowiadał, że a, to pomyłka, że była jakaś łapanka kiboli chyba i że go niby zwinęli.
Okej.
Mówił, że to pomyłka, że on nic nie ten, nie?
Mm.
Ja mówię, że spoko.
A ty tak.
A ciebie za co?
A ty tak, no wiesz.
Za pierwszym razem to byłem, że w stroju konia wbiegłem na kawaliadę, tam gdzie się takie skacze przez płotki na koniach.
Za filmy swoje? Okej, no.
Ja na to wlazłem, to jest zakłócenie, coś tam imprezy masowej, nie pamiętam. Miałem zakaz stadionowy później za to.
Mhm.
A za drugi raz byłem, że w strefie kibica, ochroniarze byłem Spidermanem na strefie kibica. I ochroniarze mi ściągnij maskę, no bo to, że tutaj nie można w kombinacji. Mówię, że nie, jestem superbohaterem, nie mogę pokazać twarzy. I wezwali policję i mnie zamknęli na 48.
I na 4,8 dostałem.
<laughs> Na Euro 2012.
<laughs> Za niepodporządkowanie się, coś tam, jakieś takie.
Polska-Grecja, mecz, a te zawinięty.
Ej, zróbmy dla tego.
Wiem, że jak wyszedłem na drugi dzień, to prosto pojechałem właśnie znowu na strefę kibica i obejrzałem mecz Polski.